Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy wrócił ten twój syn, który roztrwonił swój majątek z nierządnicami, zabiłeś dla niego tłuste ciele. Tak oto starszy syn z przypowieści o miłosiernym ojcu wypomina swojemu tacie, że jest zbyt dobry i żeby te swoje wypominki jeszcze bardziej podkręcić emocjonalnie, nie mówi mój brat, tylko dystansuje się do niego, twierdząc twój syn. W domyśle nie mam z tym człowiekiem nic wspólnego, nie mam i nie chcę mieć. Co więcej, na początku przypowieści Jezus opowiada, iż ten młody człowiek roztrwonił majątek, żyjąc rozrzutnie. A starszy brat pod koniec przypowieści mówi, roztrwonił majątek, żyjąc rozrzutnie z nierządnicami. Dodaje od siebie jeden element, jeden szczegół, jakby chciał pogłębić winę tego swojego młodszego brata, jakby chciał podkreślić, że ten młody z pewnością zachowywał się w sposób grzeszny, w sposób rozwiązły. Dodaje te nierządnice całkiem od siebie, chociaż nie bardzo mógł wiedzieć, jak jego młodszy brat trwoni majątek. Widzę w tym naturę człowieka, który lubi dodać do win i błędów swojego bliźniego jeszcze kilka pikantnych szczegółów od siebie, po to, by te winy i błędy drugiego człowieka jeszcze bardziej uwypuklić, uczynić bardziej plastycznymi, a czasami po to, żeby nadać pikanterii tej swojej opowieści, zupełnie bezlitośnie oskarżając drugiego o rzeczy, o których nie mam pojęcia. Jest jakieś ogromne niebezpieczeństwo starszych braci, tych, którzy uważają się za pobożnych, pracowitych, wiernych, porządnych ludzi, że będziemy przypisywać innym winy prawdziwe i winy urojone, tylko po to, by podkreślić swoją wartość i swoją wielkość. Ale jest to wielkie duchowe niebezpieczeństwo. Do zobaczenia jutro. Jeżeli szukasz książki, która zatrzęsie Twoim światem i doświadczeniem Pana Boga, to zapraszam. Miłosierdzie, Serce Ewangelii. Książka dostępna na stronach wydawnictwa W A M i w dobrych księgarniach.